Recka prosto z piecka. System R P G Amber. <laughs> Zapraszam serdecznie. Amber R P G to bardzo starusieńki system, który powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a na jego pierwszej stronie możemy przeczytać, że pan Erik Wójcik, który za niego odpowiada, pracował oczywiście nie sam nad tym systemem aż sześć lat. System ten inspiruje się i bazuje, właściwie to setting, świat, na dziesięcioksięgu Rogera Zelaznego, bardzo znanego pisarza z drugiej połowy dwudziestego wieku, pisarza S F oczywiście. Dziesięcioksięgiem tym zaś jest, są Kroniki Amberu. W Polsce są wydane, dawno chyba nie miało już kolejnego wydania, ale co najmniej dwa wydania są w Polsce tego dziesięcioksięgu. Pierwsze pi-, pięć części to zamknięta historia Korwina, kolejne pięć części to z kolei historia jego syna. I one bardzo fajnie rozwijają ten świat Amberu, Kronik Amberu. I generalnie, jeśli chcecie, jeśli przekonam Was do grania, do zainteresowania się tym systemem Amber R P G, to powinniście przeczytać te książki, przynajmniej ten pierwszy pięcioksiąg dotyczący Korwina. E, spodziewajcie się dosyć, e, no, stylu pisarskiego końca, e, dwudziestego wieku, to były chyba lata osiemdziesiąte czy dziewięćdziesiąte, więc drugiej połowy dwudziestego wieku. E, Roger Zelazny generalnie nie przywiązuje dużej wagi do szerokich opisów, raczej opisuje pewne rzeczy i uczymy się charakteru różnych postaci poprzez ich działania. Raczej tutaj właśnie działania kreują nam ten świat i dialogi. E, zatem spodziewajcie się dosyć wartkiej, szybko i sprawnie opisanej akcji. Dużo się dzieje, barwnie się dzieje w książkach Rogera Zelaznego, więc nawet gdybyście mieli nie grać w system R P G, a macie ochotę na dobrą lekturę, oczywiście przystającą do swoich czasów. Teraz pisze się już troszkę inaczej. Mam nadzieję, że nie będzie wam to trąciło nieco myszką, ale jeśli się przekonacie, to moim zdaniem będziecie się dobrze przy lekturze wszystkich dziesięciu części bawić. Przy czym, tak jak powiedziałem, pierwsze pięć jest troszkę w innym stylu, troszkę inna jest historia. E, ważniejsze tu są przygody naszego głównego bohatera Korwina. Kolejne pięć części, które opowiadają teoretycznie historię jego syna. Mm, tak naprawdę tutaj, e, Żelazny bardziej bazuje na kreowaniu i wzbogacaniu świata, e, o nowe elementy, które tylko delikatnie zaznaczył albo o których w ogóle nie wspominał w pierwszym psię-, pięcioksięgu. Te książki nie są duże, czyta je się szybko, pochłania się tę treść i chce się więcej. Ja bardzo serdecznie książki Wam polecam. A co do systemu, no to wstęp, właśnie w nim jesteśmy. Zaraz zaś opowiem Wam o mechanice, o settingu, czyli o świecie więcej, żebyście mogli zobaczyć, czy chcielibyście pograć w takim settingu. No i na końcu to wszystko podsumujemy. No to mechanika.
Od razu Wam powiem, że mechanika systemu R P G Amber jest bardzo wymagająca dla mistrza gry i bardzo banalna, ale jest też wyzwaniem, o czym zaraz, dla graczy. Otóż jest to bezkostkowy system R P G. Tu nie mamy żadnych rzutów. Każda z postaci ma dokładnie cztery cechy. Psychę, siłę, czy strength, endurance, czyli nazwijmy to wytrzymałość, oraz warfare, czyli zdolności wojenne, wojskowe i tak dalej. I w sys-, w podręczniku oczywiście jest bardzo sprawnie, bardzo dużo i szeroko opisane, czym tak naprawdę są te poszczególne cechy, za co odpowiadają. No i na początku przy kreowaniu postaci wszyscy gracze wspólnie licytują niejako wartości swoich cech. Ale ta licytacja ma znaczenie drugorzędne i tak naprawdę mm, może mieć znaczenie dla systemu, może nie mieć. Generalnie chodzi o to, że na starcie podczas tworzenia postaci mamy sto punktów lub ciut więcej, jak się postaramy. I te sto punktów musimy wydać na te cztery cechy oraz, jak nam coś zostanie, a chcemy, by coś nam zostało, na specjalne umiejętności, zdolności, czy przedmioty, czy talenty naszego bohatera, czy naszej bohaterki. Jak zatem wyglądają testy w Amber R P G? Nijak. Tutaj nie ma testów. Jeśli twoja cecha jest wyższa, choćby o jeden nawet, od cechy przeciwnika, twoja akcja się uda, a akcja przeciwnika się nie uda. Tak po prostu koniec. Zatem, tak jak powiedziałem, jest to bardzo wymagający system mechanicznie dla gra, dla mistrza gry, ponieważ mając świadomość tego, jak działa ten system, musi bardzo ostrożnie kreować wrogów naszych bohaterów, mając świadomość, że jeśli ten wróg ma wyższą cechę niż nasze postacie, tą czy ta czy inna nasza postać, to po prostu te testy będzie wygrywał. Z kolei przed graczami stoi bardzo duże wyzwanie, jak pokonać przeciwnika w inny niż stereotypowy sposób. Czy to mam, mówiąc o pokonywaniu, mam na myśli zarówno wa- walkę fizyczną, czy też rozmowę, czyli walkę psychiczną, czy też jakąś magię, e, czy jakieś kontakty społeczne. Jak to wykombinować, by pokonać przeciwnika, który teoretycznie w statystykach w danej dziedzinie jest od nas, od nas lepszy. Więc jest to z jednej strony bardzo prosty system. Mam wyższą cechę, wygrywam. Ja mam pięćdziesiąt sześć cechę, ty masz pięćdziesiąt cztery. Walczymy w pojedynku, wygram z tobą ten pojedynek. Nie ma problemu. Ale jak teraz musisz zakombinować, żeby wykorzystać inne ze swoich umiejętności albo zdolności, by jednak tą szalę zwycięstwa na swoją stronę obrócić? Więc tutaj mo- mocne znaczenie w tym systemie ma też dobra integrac-, interakcja pomiędzy graczami a mistrzem gry, który musi sprawnie interpretować pomysły graczy i na odwrót.
I to jest pewna umowność, że jednak kombinujemy, kombinujemy, żeby jakoś pokonać przeciwnika, który teoretycznie jest nas, dla nas silniejszy i mistrz gry musi to wyważyć. Czy pozwoli nam to na obejście, na taki wytrych wobec tej sytuacji, używając innych zdolności, umiejętności. Dużo tu zależy od opisywania, jak w inny sposób chcemy podejść do walki. Przykładowo, tutaj w tej walce, przeciwnik ma wyższą niż ja umiejętność walki, ale ja na przykład mam wyższą od przeciwnika endurance, wytrzymałość. Więc jak ja to za pomocą wytrzymałości mam tą scenę rozwiązać, tą pojedynek rozwiązać? No może będę przyjmował te rany, ale go zmęczę, ponieważ jestem tak wytrzymały, staram się, żeby nie były to duże, ciężkie rany. On na przykład nie ma broni, która jest w stanie mnie śmiertelnie zranić, więc tak kombinuję, tak opisuję swoje działania mistrzowi gry i mam nadzieję, że mistrz gry się na takie rozwiązanie zgodzi, że po prostu przeciwnika zmęczę, sam nie otrzymując śmiertelnych ran, bo mam bardzo wysokie endurance, on zaś ma je na przykład niskie, więc on się relatywnie w stosunku do mnie szybko zmęczy i w końcu go pokonam, co z tego, że jest bardzo, bardzo sprawny fizycznie i ma świet-, jest świetnym szermierzem. Ja go po prostu ostatecznie przeczekam. I takie przykłady, takie pomysły są tutaj clue systemu R P G, systemu właśnie Amber R P G i tej mechaniki. Oczywiście cała mechanika nie zamyka się jedynie w tych czterech cechach i ich wartościach. Mamy tu bowiem bardzo mocno związane z settingiem zdolności, umiejętności. Kreowanie na przykład kart, specjalnych kart tarota, za pomocą których nasi bohaterowie mogą się kontaktować z członkami swoich rodzin, z miejscami, przechodzić do tych miejsc, działać. Mamy tutaj mechanikę kształtowania cieni, czyli wieloświatów. System R P G, o czym zaraz będę mówił w świecie. Generalnie, jeśli chodzi o takie podstawy, składa się z wieloświatów, z cieni. I gracze, jeśli mają oczywiście odpowiednie umiejętności, mogą pomiędzy tymi cieniami podróżować, mogą z tych cieni, czyli z różnych wersji alternatywnych rzeczywistości, mogą ściągać jakieś przedmioty, mogą korzystać z mocy, nazwijmy to magicznych, bardzo klasycznie magicznych, mogą kreować, tworzyć jakieś zaklęcia i magiczne przedmioty zdobywać. Więc jest to też sposób, to wszystko, o czym Wam opowiadam, te zdolności, umiejętności dodatkowe, na obejście niejako podstawowego zależ- podstawowej zależności mechanicznej, kto ma wyższą statystykę w danej cesze. Na początku przy kreowaniu naszej postaci mamy te sto punktów, o których Wam mówiłem. Ale można <laughs> naciągnąć niejako grę, zdobywając dodatkowe punkty zwycięstwa, e, dodatkowe punkty rozwoju na samym początku, deklarując pewne rzeczy i nasze stałe działania. Jeśli na przykład gracz zadeklaruje Wam, że będzie po każdej sesji robił pamiętnik, nasza, jego postać będzie pisała pamiętnik i na, przed każdą, każdą kolejną sesją będzie on czytany pozostałym graczom, niejako przypomnienie tego, co się działo ostatnio. Mistrz gry nie musi w związku z tym przypominać. I za fakt, że regularnie będzie coś takiego przygotowywał, na start otrzyma kilka dodatkowych punktów rozwoju. Ale jeśli zapomni i przestanie tego pamiętnika, przestanie ten pamiętnik prowadzić, mistrz gry ma prawo oczywiście te punkty odjąć, zabrać i w ten sposób uszczuplić postać. Jeśli postać będzie pisała na przykład poezję, wiersze na temat tych czy innych wydarzeń, przygód czy heroicznych zdarzeń, które były udziałem naszych bohaterów, Zdeklaruje się, że będzie to robił regularnie, też może na starcie otrzymać punkty, dodatkowe punkty rozwoju. Jeśli nasz gracz zdecyduje, że będzie miał pecha, bad luck, który bardzo dobrze opisany zresztą jest w podręczniku, jakie daje efekty ten pech, który sobie niejako wykupujemy na starcie, no to otrzymujemy też dodatkowe punkty. A wierzcie mi, że w tym systemie, tak jak powiedziałem, skoro jeden punkcik decyduje o porażce lub wygranej w danym działaniu, bardzo często gracze o każdy drobniutki punkcik walczą. I oczywiście potem w trakcie rozgrywki zdobywamy punkty doświadczenia, które bardzo łatwo, płynnie możemy wydawać na podwyższanie naszych cech lub na te umiejętności, jeśli fabularnie wyjaśnimy mistrzowi gry, jak nabyliśmy te nowe umiejętności, które mają w podręczniku konkretne, konkretne wartości, ile trzeba wydać punktów doświadczenia, by te nowe zdolności nabyć. Generalnie podręcznik jeszcze jest yy, napisany bardzo w starno, staroszkolnym stylu. Ma, mamy tutaj bardzo mało mm, rysunków, ilustracji. Te, które są, są raczej, no nie, patrząc współcześnie, nie najlepszej jakości. To jest naprawdę stary podręcznik. Za to całość składa się, każda strona z dwóch kolumn, bardzo gęsto opisanych tekstem, z jakimiś nie najlepiej przedstawionymi tabelkami, ze statystykami, które trochę potrafią nam się zgubić w, w masie tekstu, który bardziej nam przypomina tak naprawdę prosty, nieoszlifowany tekst pisany na komputerze, czy też na maszynie do pisania, niż pięknie, ładnie zredagowany podręcznik. Oczywiście jeśli chodzi o warstwę językową, to jest wszystko bardzo ładnie, sprawnie po angielsku napisane, ale tak jak mówię, jeśli chodzi o jakość wydania, o redak-, o, o to, jak przedstawione nam są kolumny z tekstem, jak są podzielone te kolumny, tak żeby przykuwać naszą uwagę, czy są jakieś wyszczególnione ramki, które przypominają nam szczególnie ważne rzeczy, nie, nie, nie. To jest bardzo współcześnie, biorąc współczesną jakby skalę, nie najlepiej wydany, najlepiej zredago-, nie najlepiej jakby przygotowany produkt i nie obcuje z nim się najłatwiej, szczególnie tym, którzy są przyzwyczajeni do współczesnej jakości wydania podręcznika, mówię już w środku. Okej, no to tyle jeśli chodzi o mechanikę, gdyż clue tego systemu to świat i do niego właśnie <laughs> przejdziemy. Kroniki Amberu, opisane, jak wam mówiłem, w dziesięcioksięgu Rogera, Rogera Zelaznego, generalnie jest to historia rodziny króla Oberona lub też dalszej rodziny króla Oberona ze strony innych dworców, które wam powiem, którzy są takimi półbogami lub kto woli nawet bogami dla niektórych wersji rzeczywistości. To, co wam teraz powiem, to nie jest wiedza, która jest dostępna niektórym postaciom, więc zastanówcie się, jeśli będziecie grali, czy te pierwsze kilka zdań, które za chwilę wam powiem a propos kreowania świata, a propos tego, jak ten świat wygląda, jak powstał i tak dalej, czy powinniście je znać, jeśli jesteście tylko przedstawicielami Amberu, że się tak wyrażę.
W dużym jednak skrócie. No bo ten świat jest bogaty, można by o nim opowiadać i opowiadać. Mamy tutaj w tym świecie dwie przeciw... w tym uniwersum, może to jest lepsze określenie, dwie przeciwstawne siły. Dworce chaosu i Królestwo Amberu. Dworce chaosu to totalny chaos, a Królestwo Amberu to totalny porządek. Przy czym chaos i porządek mamy tutaj na myśli zmienność rzeczywistości. I z im zatem podróżując po cieniach, ponieważ pomiędzy Amberem a mm, Królestwa, a dworcami chaosu jest nieskończona ilość cieni, czyli alternatywnych wersji. Im bliżej te światy są Amberu, tym bardziej ten Amber przypominają. I manipulacja tą rzeczywistością jest trudniejsza. I rzeczy są bardziej uporządkowane, statyczne i niezdolne do zmian. Im dalej od Amberu, tym za pomocą różnych zdolności, umiejętności możemy łatwiej, częściej i mocniej manipulować tym, co się dzieje w cieniach, czyli w alternatywnych rzeczywistościach, a z kolei te alternatywne rzeczywistości są coraz bardziej różne od Amberu i coraz bardziej przypominają pierwotny chaos, czyli totalne zagubienie, zniszczenie i tak dalej, i tak dalej. I ta, ta, ta ilość tych światów, tych cieni jest nieskończona. Nasi bohaterowie zaś w większości przypadków pochodzić będą z Amberu właśnie, czyli Królestwa Amberu, albo z dworców chaosu i za pomocą różnych umiejętności i zdolności będą w stanie manipulować tymi cieniami, będą w stanie podróżować do tych cieni, do różnych rzeczywistości, tam działać, być nikim albo kimś bardzo istotnym w tych światach. Mogą trafić na jeden z cieni, który nazywa się Ziemia, tak, na naszą Ziemię. Tak zresztą zaczyna się w ogóle dziesięcioksiąg, gdy że jeden z głównych, nasz główny bohater pierwszych pięciu księg, Korwin, budzi się na Ziemi, więc możemy zobaczyć, jakie przygody ma tak potężna postać jak Korwin, jak książę Amberu na Ziemi, co może, a czego nie może robić. I generalnie nasze postacie są więc superpotężnymi postaciami, które potrafią po tych cieniach, tych alternatywnych rzeczywistościach podróżować, manipulować rzeczywistością i jeśli mają odpowiednie zdolności, tworzyć magiczne przedmioty. A po co to wszystko robią? Gdyż pomiędzy porządkiem a chaosem istnieje nieustanny konflikt, ale jeszcze bardziej, jeszcze ważniejsze jest to, że i tutaj, i tutaj, w obu tych miejscach kipi aż od ambicji, od emocji, od konfliktów i wzajemnych nieufności, walk i tak dalej. Nie ma nic bardziej konfliktogennego niż posiadanie brata i siostry z tego samego dworca, czy to Amberu, czy to dworców chaosu. Co więcej, i ta, i ta strona tak naprawdę z punktu widzenia wiedzy o świecie to są mniej lub bardziej dalecy krewni, więc mój brat pochodzić może z dworców Amberu, ale ciotka drugiego stopnia może być już ciotką księżniczką na dworcach chaosu. Więc mamy tu politykę, politykę, jeszcze raz politykę, podkopywanie dołków pod przeciwnikami. I tutaj bardzo często nie ma znaczenia, z której strony pochodzą.
I rozgrywanie własnych ambicji i kontakty z postaciami, które bardzo dobrze znamy z kart książek. Podręcznik zawiera rozpiskę wszystkich najważniejszych postaci, które znajdziecie w książkach, wraz z ich umiejętnościami, mocami i ich wzajemnymi relacjami, więc teoretycznie jeśli książek nie przeczytacie, też będziecie wiedzieli, o co tutaj chodzi. Po prostu przeczytanie książek mocno Wam to wszystko ułatwi. Zatem Amber R P G jest grą, w której nasze bardzo, bardzo potężne postacie grają politycznie z jeszcze bardziej potężne, potężniejszymi postaciami lub z takimi ze własnego pokolenia, które są równie potężne, a wyspecjalizowane w nieco innych rzeczach i walczą o co? No jakie mają, mogą mieć cele tak potężne postacie, istoty? Różne, ale generalnie wszystko sprowadza się albo do tego, żeby przeżyć w tej politycznej walce rodzinnej, bardzo potężnej rodziny, albo żeby coś osiągnąć, żeby coś zdobyć, żeby osiągnąć jakieś osobiste cele. Może to być przejęcie tronu, albo po-, zajęcie jakiejś pozycji, zdobycie jakiejś wiedzy na temat tego, jak funkcjonuje rzeczywistość, albo być może zmiana całej tej rzeczywistości. Generalnie, w związku z powyższym, jest to system i świat, który wymaga od mistrza gry dużej pomysłowości, jakie scenariusze zatem kreować. No mamy tu do czynienia z postaciami, które potrzebują pistoletu, dobrze, no to w takim razie przy, przy, jestem w jednej rzeczywistości, w jednym cieniu, ale wyciągam za pomocą specjalnej umiejętności, logrusu w tym przypadku, jakiś, przeszukuję sobie cienie, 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 przeszukuję, o i tu jest, przed, tu jest cień, w którym jest pistolet igłowy, no to bach, przez cienie sięgam i magiczna ręka logrusu przyjmuje, przynosi mi ten przedmiot i go posiadam. Ukradłem go z tamtej rzeczywistości, komuś on zniknął, ale jakie to ma znaczenie? Ja tutaj ten przedmiot posiadam. Albo, jeszcze inaczej, muszę znaleźć miejsce, gdzie na przykład plaża usłana jest diamentami. No to ruszam w podróż i delikatnie manipuluję cieniami, tak naprawdę przy-, zmieniając rzeczywistość. Jadę, zaczyna padać deszcz, bo doliny zmieniają się w górki, potem deszcz przestaje padać, potem jest coraz cieplej, zamieniam to w pustynię. To ja manipuluję, nie zmieniam tej rzeczywistości, tylko tak naprawdę zmieniam rzeczywistość, w której ja podróżuję, czyli podróżuję przez cienie, aż docieram do takiej wersji w rzeczywistości, gdzie dojeżdżam do plaży, na której jest mnóstwo diamentów. Pakuję diamenty do worków, bach, worek i teraz zmieniam rzeczywistość i idę do, szukam innego cienia, w którym te diamenty mogę wydać na coś, co sobie wymyśliłem, że tych diamentów potrzebuję na, nie wiem, zwerbowanie armii, na jakiś sprzęt naukowy, cokolwiek. I tak potężne postacie trzeba tutaj przez mistrza gry ogarniać, ograniczać i wymyślać scenariusze, które będą dla nich wyzwaniem. Najgorszym rozwiązaniem jest stawianie wyzwań w stylu: wiem, że nasze postacie mają takie cechy, więc dam przeciwników, którzy po prostu mają te cechy wyższe i kombinujcie. Lepszym, zdecydowanie ambitniejszym rozwiązaniem dla mistrza gry jest wymyślenie takich scenariuszy, które są wyzwaniem pomimo tych wszystkich niespotykanych mocy, które te moce, które to moce posiadają nasi bohaterowie. I tak samo dla graczy dużym wyzwaniem jest granie tak potężnymi postaciami, by z jednej strony nie, zrodzi, nie, nie obrócić się od razu, jestem Bogiem, przejmuję ten świat, tą rzeczywistość, bo tak to nie działa. Są tutaj, że tak, tak wyrażę, systemy kontrolne i inni ambitni gracze na tej scenie politycznej, a jest ich mnóstwo, którzy z chęcią popsują twoje plany.
A z drugiej strony, ponieważ jesteśmy tak potężni, wyzwania też muszą być tak potężne i muszę tak kombinować, by te swoje umiejętności wykorzystywać maksymalnie do realizacji swoich celów, czy też celów, które przedstawił tutaj nam mistrz gry w ramach tego czy in-, tej czy innej przygody, tego czy innego scenariusza. Także, podsumowując, no dobra, to jak chcę podsumować, to przejdźmy do tego podsumowania. A, jesteśmy w podsumowaniu. No to jedziemy. System R P G Amber bazuje, tak jak już Wam wspominałem, na dziesięcioksięgu Rogera Zelaznego, Kronikach Amberu. Gramy tutaj przedstawicielami albo Amberu, albo Roglusu, czyli albo porządku, albo chaosu, ale nie przywiązujcie się do tego, wasza filozofia waszej postaci może być diametralnie różna, gdyż też są, to są tak naprawdę dalekie, ale jednak rodziny, powiązane koligacje między nimi są bardzo ścisłe, ale jesteście potężnymi postaciami, które potrafią manipulować rzeczywistością, tą konkretną, albo podróżować po różnych rzeczywistościach i poszukiwać takiej, jakiej chcecie, albo zmieniać ogólnie ogromną rzeczywistość, używać magii, manipulować przedmiotami, zdobywać jakieś przedmioty, rzucać na nie zaklęcia albo na nie postacie, magiczne pułapki i generalnie mnóstwo magicznych, naturalnych zdolności. Wy to wszystko możecie potrafić w ramach swojej postaci, a wszystko sprowadza się do ambicji, manipulacji i walki z członkami, innymi członkami rodzin w ramach lojalności wobec tronu Amberu, albo w ramach lojalności wobec dworców chaosu, albo w ramach lojalności wobec swojej grupy. Zwykle gracie drugim lub trzecim pokoleniem tych postaci, które znacie z kart księ-, książek, jeśli przeczytaliście książki, więc zwykle teoretycznie wasza krew, czy to Amberu, czy Chaosu, jest nieco rozrzedzona, więc wasze umiejętności i moce są słabsze niż to wyższe pokolenie. A w rozgrywkach tego wyższego pokolenia będziecie brali udział, więc bójcie się i szykujcie się na ostrą, polityczną, ambicjonalną rozpierdziuchę. Ale nie jest to system tylko i wyłącznie polityczny, w zasadzie siedzimy w dworze i knujemy. Bardzo dobrze, dobry mistrz gry przeciągnie was te wszystkie, przez te wiele, wszystkie wieloświaty. Spotkacie bardzo dziwne pomysły, bardzo fajne przygody i bardzo fajne zagadki, jak w-, u-, wyciągnąć się z problemów mimo waszych potężnych postaci. Jest to też system, tak jak powiedziałem, wymagający w związku z tym i dla mistrza gry, i dla graczy, ponieważ wymaga troszkę samokontroli, ale też dużo kombinowania, bo ponieważ macie, dostaliście super potężne postacie, które bardzo dużo potrafią, a mistrz gry musi wam wykreować takie niebezpieczeństwa, takie zagadki, takie wyzwania, które z jednej strony nie będą banalnymi wyzwaniami na zasadzie od przeciwnik jest od was silniejszy, a z drugiej strony będą wymagały od was, mimo tak potężnych mocy, które posiadacie, mnóstwa kombinowania i kreatywnego myślenia. A sam świat daje ogromne możliwości pomysłów i oczywiście w podręczniku znajdziecie ich całkiem sporo na światy fantasy, na światy S F, na światy cyberpunkowe, postapokaliptyczne i każdy inny możecie sobie wymyślić, ponieważ tych cieni pomiędzy porządkiem, czyli Królestwem Amberu, a, e, dworcami chaosu jest nieskończona ilość.
To tyle z mojej strony. Ja system R P G bardzo lubię, bardzo lubię w nim grać, w ten system grać, jest w nim bardzo dobra zabawa przy bardzo dobrym mistrzu gry. Także spróbujcie, jeśli chcecie podjąć tego wyzwania i jeśli też zdobędziecie ten podręcznik, bo nie jest łatwo go zdobyć. Myślę, że łatwiej Wam będzie znaleźć P D F-a z tym podręcznikiem, gdzieś sobie na drive-thru na przykład dostać, choć nie sprawdzałem, czy tam jest, niż dostać jego kopię fizyczną. Tak czy siak, Amber R P G zdecydowany kciuk w górę, ale jest to wymagający, trudny podręcz-, trudny system do grania, dający jednak mnóstwo możliwości i mnóstwo fanu. To wszystko z mojej strony. Zapraszam na inne materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.